Wiecie, na czym polega ludzka stonoga? Weźcie twórców, którzy już zostali zasrani filmami, w których są krytykowani już jakiś rok temu.
Oczywiście mowa tu o kanale Psycho Couple.
Dzisiaj chciałabym wyrazić swoje zdanie na temat serii AntyHejt prowadzonej na kanale Psycho Couple.
W dzisiejszym odcinku będzie antyhejt na Psycho Couple.
Ona 100% modelka i tyle. On 50% fotograf, 50% debil, co można wnioskować po jego postach na Facebooku. Oni stworzą razem parę.
I którzy sami swój content opierają na sraniu, w których komentują filmy kogoś innego, a następnie sami wysrajcie film na ich temat. Dziś, moi drodzy, zajmiemy się dwoma filmami Psycho Couple.
A, od jakiegoś hopa. Nie wiem, kto to jest nawet.
Gościu. Gościu.
Jakiś hejter.
W jednym z nich próbują na siłę bronić osoby, która jest niby według nich poszkodowana, a w drugim sami wcielają się w rolę poszkodowanych, dlatego że ktoś zrobił im coś, czego oni nie chcieli, mimo że się na to zgodzili, korzystając z pewnej aplikacji, ale zaraz o wszystkim zobaczycie. Na początku może dwa słowa wprowadzenia. Psycho Couple już jakiś czas temu byli bardzo popularni po swoim niechlubnym filmie, w którym pokazywali, właściwie to był poradnik na temat tego, jak się całować.
Cześć, my jesteśmy Psycho Couple, a dzisiaj będziemy dla was nagrywać film o tym, jak się całować.
Języczkiem.
Był to film z takimi najbardziej oczywistymi i najbardziej banalnymi poradami, takimi, wiecie, które każdy wymyśli sam w ciągu pół sekundy.
Pierwszy bardzo ważny punkt to świeży miętowy oddech.
2. Zróbcie to w pozytywnej atmosferze.
Ale wiedzieli, że ten filmik będzie kontrowersyjny z dwóch powodów. Bo różnica wieku pomiędzy nimi jest dość widoczna.
Przecież jak to jest, że taki stary facet i taka młoda, że oni są w ogóle razem?
Bo wstawka, w której się liżą, trwa jakieś kilka minut, co jak wszyscy wiemy jest bardzo komfortowe do oglądania. Zwłaszcza na YouTubie, to jest właśnie ta platforma, na którą wszyscy wchodzą, żeby obejrzeć dużo starszego gościa liżącego się z dużo młodszą dziewczyną. Po bardzo dużym hejcie ten film został usunięty przez nich, a sami w ogóle zmienili swój content na zupełnie inny. I ich głównym tematem stał się tak zwany antyhejt, czyli seria, która polega na bronieniu przed niesłusznym według nich hejtem osób, które są mocno atakowane w internecie. Czyli coś, co ja robiłem już kilka lat temu. Że ma często doły i próbuje mniej więcej wytłumaczyć, jak się czuje. Robi coś bardzo odważnego, ponieważ otwiera się przed całym światem właściwie, bo nie ma wpływu na to, kto to obejrzy. Witajcie już w jakiejś praktycznie serii na moim kanale pod tytułem Hop odpowiada na filmy innych twórców i zazwyczaj ich broni w jakiś tam sposób. Ale w tym momencie ode mnie bardzo duży props, bo nie jest łatwo coś takiego robić. Nawet przy najlepszych chęciach jest ciężko i spotyka się to z dużą krytyką, a warto, bo według mnie umiejętnie robione może przynieść bardzo dużo dobrego. Generalnie cała ich misja, cała misja ich kanału to jest szerzenie dobra, walka ze złem. W każdym swoim filmie poruszają temat hejtu i możliwe, tutaj nie wiem, taka śmiała moja teza, że mają na jego punkcie jakąś pewną paranoję.
A, od jakiegoś hopa. Nie wiem, kto to jest nawet. Jakiś hejter. Nie wiem, kto to jest nawet.
Ostatnio jednak postanowili pokazać, że nie zamykają się tylko w jednej formie i że oprócz komentowania różnych afer wybuchających dookoła kontrowersyjnych osób są też recenzentami muzyki. I skomentowali, a raczej wyrazili swoją oficjalną opinię o Lil Masti.
A kryteria, jakie brali pod uwagę na samym początku filmu, no bo one są najważniejsze, absolutnie najważniejsze w ogóle punkty każdego utworu, to tytuł,
Pierwsze wrażenie, pierwsze sekundy. Ola.
Mi się podoba tytuł, więc to też się zaliczy do moich wrażeń.
fakt posiadania teledysku,
Więc to też się zaliczy do moich wrażeń. Jeśli chodzi o sam teledysk, to spodziewałam się, że nagra teledysk, ale mimo wszystko byłam zadowolona, że to jest teledysk. Tak, że to nie jest filmik, tylko że jest po prostu piosenka, więc to już było dla mnie fajne. Więc pierwsze wrażenie jak najbardziej pozytywne.
później pół słowa rzeczywiście o muzyce,
Moje jak najbardziej pozytywne, szczególnie jeżeli chodzi o muzykę, jeżeli chodzi o rytm i kwestię wizualną, to naprawdę dla mnie to było wow, to było super, coś po prostu bardzo fajnego. Mi się mega podobało, zwłaszcza początek.
miniaturka,
Jeśli chodzi o miniaturkę, to mi przypadła do gustu, jest fajnie zrobiona na zasadzie takiej gry, tak mi się kojarzy, gra komputerowa, a Kamilowi kojarzy się z...
Filmem Tron. Film Tron.
Nie wiem, jak on to ogarnął.
po czym faktycznie już zaczęli trochę więcej mówić o muzyce, trochę więcej o tym, jak ten teledysk wygląda i czy im się podoba, czy nie. A przez następne 5 minut brali losowe komentarze spod tego klipu Lil Masti i rozstrzygali, czy dany komentarz jest opinią, czy hejtem.
Zaczynamy czytanie komentarzy i będziemy tutaj oceniać, czy jest to hejt, czy jest to opinia, czy jest to komentarz pozytywny. Szczerze mówiąc, bardziej mi się podobały stare piosenki. Ta nie przypadła mi do gustu jakoś.
Opinia.
Dokładnie. Nie ma tutaj hejtu, wszystko jest ok. Idealna opinia, wyrażenie normalne swojego zdania.
I tutaj jakby tyle. Ocena, czy jakiś komentarz jest opinią, czy hejtem. Jak prosto robi się taki content. To znaczy tutaj nie ma nic szkodliwego, ani nic takiego. Po prostu bawi mnie to, jak pod przykrywką takich obrońców uciśnionych i wybawicielami kolejnych uciśniętych, kontrowersyjnych twórców w łatwy sposób nabijają sobie niewiele wnoszące minuty do swojego filmu. No ale tak jak powiedziałem, to w żaden sposób nie jest szkodliwe i nie to miało być głównym tematem naszego filmu. Zacznijmy od TikTokowej dramy, którą ten jakże pozytywny kanał zawarł pod tytułem Filip Zabielski, czyli jak udawać oryginalność, który zaczyna się od ironicznego wstawienia, takiego prześmiania wypowiedzi, w której on mówi, że wpada na nowe pomysły i tworzy oryginalny content.
Mieć swoje oryginalne pomysły. Ja na przykład cały czas wpadam na coś nowego.
Mieć swoje oryginalne pomysły. Oryginalne pomysły.
Cześć, witajcie na kanale Psycho Couple.
Dobra, więc to jest ten moment, zapauzujcie ten film, lećcie po coś do picia, herbatkę, kawkę, winko, piwko, byle nie po jakąś pedalską wodę albo jakiś kurwa sok, tylko po jakiś prawdziwy napój, wracajcie, rozsiądźcie się, przygotujcie się na seansik, na grubą dramę. Ognia, dawajcie.
Jest to tak naprawdę teraz moja praca.
Teraz moja praca.
Więc zaczynamy od faktów.
Że Filip nagrał z nami duet.
Duet na TikToku polega na tym, że przykładowo, jeśli my zrobimy film, my na przykład jesteśmy fanami tak zwanych VS-ów, czyli wybieracie na przykład, co jest najlepsze. Załóżmy, to jest Coca-Cola i Pepsi i pokazujecie, co jest lepsze. Jak ktoś robi duet, w ten sposób jednocześnie promuje wasz profil, dlatego że jego postać pojawia się po jednej stronie, to co wy zrobiliście pojawia się po drugiej stronie. I TikTok od razu sam proponuje, żeby wasza nazwa była pod spodem, czyli żeby inni, którzy wejdą na tego TikToka, widzieli, że ten TikTok jest wasz. Co jest najważniejsze? Teraz z automatu pojawia nam się coś takiego, tak jak widzicie, duet Psycho Couple. Ale czasami się zdarza, że ktoś to usuwa.
I dzisiaj chcemy sobie właśnie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego niektóre osoby, robiąc taki duet, usuwają znacznik kogoś innego? Skoro TikTok to proponuje, skoro korzystają z czyjejś twórczości.
Mieć swoje oryginalne pomysły. Ja na przykład cały czas wpadam na coś nowego.
Dowiedzieliśmy się, że Filip Zabielski nagrał z nami TikToka, a właściwie TikToka do naszego filmu, czyli duet. No i byliśmy w sumie zadowoleni, no fajnie, Filip popularny, nagrał z nami TikToka, spoko.
Dokładnie. Fajna sprawa.
O, czyli do tego momentu Filip jest jeszcze okej. Tutaj jeszcze wpada na oryginalne pomysły. Jeszcze się nie przyczepiacie, że to nie jest oryginalne. Tutaj jeszcze fajna osoba, fajny twórca.
No ale jak doszliśmy, okazało się, że nas nie oznaczył. Okazało się również, że tych TikToków jest 3. A już dzisiaj okazało się, że jest ich 5, czyli 1/3, czyli 30% ponad naszych stworzonych VS-ów.
Podoba mi się, jak staracie się dramatycznie podkreślić, jak to dramatycznie tutaj brzmi, że liczba 5 jest duża. W sumie nie wiadomo, co ma do tego to, do ilu waszych VS-ów jeszcze Filip nie nagrał swojego duetu. Czyli czegoś, na czym wam tak naprawdę zależy. Żeby ludzie nagrywali jak najwięcej duetów do waszych VS-ów, bo w innym wypadku nie mają one zupełnie żadnego sensu. I podobałoby wam się to i nie byłoby w tym żadnego problemu, gdyby nie to, że Filip nie oznaczył was w swoich duetach. Ani tym bardziej nie wiadomo, co ma do tego to, jaka to jest liczba procentowo.
1/3, czyli 30% ponad naszych stworzonych VS-ów.
Ale mówiąc to, wyglądacie na jeszcze bardziej okradzionych ze swojej 1/3 twórczości.
Kamil takie VS-y tworzy w specjalnym programie, za który my płacimy. Kamil?
Korzystam z dwóch programów. Korzystam dokładnie z dwóch programów, żeby takiego VS-a stworzyć.
Co? W programach to jest robione? Ale przecież to jest łatwe do zrobienia.
I wbrew pozorom nie jest to wcale aż takie proste. No niektórzy mówią, że o, można screena zrobić. Nie, nie, nie. Nasze TikToki, te VS-y są zrobione w 100% przez nas. W 100%.
A, no ta. Jeszcze kumałbym tę wypowiedź, gdyby wyszła od jakiegoś tiktokera, który by powiedział, że do stworzenia tutaj tych dzieł potrzebował dwóch innych programów, nie zrobił tego tylko przy pomocy TikToka. Ale jakby trochę coś tam montować potraficie, mówię trochę, bo te przejścia w waszych filmach są przepotężne. Montujecie swoje filmy na YouTubie, więc zrobienie kilkunastosekundowego filmiku, w którym na białym tle wyświetlają się zdjęcia, czy też obrazki, czy loga na PNG, no come on. Nie martwcie się, już wam pokazuję, jak się to robi. Otwieracie odpowiedni program. Ja korzystam z najpopularniejszego programu do montażu, czyli z Premiera, ale może macie jakieś inne. Tworzycie projekt, nazywacie go TikToki dla Psycho. Następnie wyszukujecie w Google odpowiednie logo. Potem jeszcze jedno, wrzucacie jedno pod drugie, dodajecie odpowiednie tło do całego filmiku, piszecie pomiędzy tym VS i proszę, macie już pierwszego VS-a. Ale żeby nie było, że ja to tylko taki mądry jestem i że sobie nagadałem, a tak naprawdę nic nie wiem, to specjalnie dla was, żebyście tutaj mi nic nie zarzucali, przygotowałem dla was 1,5 minuty VS-ów, które możecie sobie pociąć i dociąć do odpowiednich proporcji na przynajmniej 6 TikToków, czyli o jeden więcej niż wam ukradł Filip. Więc na całej transakcji będziecie do przodu, możecie ich sobie używać na swoim profilu. Nie musicie mnie nawet podpisywać, ja nie mam z tym problemu. Psycho Couple, bierzcie i korzystajcie.
Myślimy, że to są trzy TikToki, to rozmawiając wczoraj powiedzieliśmy sobie, no kurczę, no zrobił te TikToki, okej, ma prawo nas nie oznaczać.
Jest takie prawo na TikToku. Nie uważamy, według nas jest to niefajne, jest nie fair, nie okej, Bo po prostu my byśmy czegoś takiego nie zrobili. Natomiast ma do tego prawo według polityki TikToka.
No jasne, że jest. Nawet TikTok, kiedy zaczyna się kasować to wszystko, to domyślnie zaznacza całą nazwę użytkownika do usunięcia. Twórcy TikToka coś takiego przewidzieli i akceptują to i wy też, korzystając z TikToka, musicie to akceptować.
Cały czas chcemy sobie zadać jedno pytanie. Dlaczego tego nie zrobił? Czy coś by mu to zaszkodziło? Czy taki mały kanał, chociaż my faktycznie rozwijamy się bardzo szybko na TikToku. Dlaczego? Pytanie jest, dlaczego tak zrobił? Filip, dlaczego tak zrobiłeś? Dlaczego to usunąłeś? Dlaczego nie oznaczyłeś tam?
Filip, dlaczego? Mogłeś dać nam dużo fejmu, albo nie. I wybrałeś tę drugą opcję, do której wiadomo, masz prawo i w ogóle, ale dlaczego? I to jeszcze 33%. Jak mogłeś, Filip? A my chcieliśmy rozmawiać.
Zobaczyliśmy, że Filip skomentował nasz TikTok. TikTok, na którym właśnie reagujemy na jego duet z nami. Oczywiście oznaczyliśmy go.
Ale u nas nie odpowiedział na TikTok, który jest u niego na profilu.
Ani na nasz komentarz u niego.
Tylko. Na nasz komentarz też nie odpowiedział. Myślę, że Filip sobie doskonale zdaje sprawę, dlaczego tak zrobił.
Wow, zupełnie jakby był dorosłym człowiekiem, który może odpowiadać tam, gdzie mu się podoba, na zarzuty, że nie napędza wam zgodnie z prawem fejmu. Bo daliście mu bardzo szerokie pole do wyboru, pisząc o tym i nagrywając jeszcze kolejne odpowiedzi. I nawet on sobie zdaje sprawę z tego, dlaczego postanowił napisać w którymś z miejsc w aplikacji. Wow, niesamowite, zupełnie jakby już wyszedł z podstawówki i sam decydował o swoich działaniach.
A ja bym zadał inne pytanie. Skoro jest dla ciebie to takie obojętne, to jeszcze raz. Dlaczego nas nie oznaczyłeś?
Bo nie musiał. Mógł, ale nie musiał.
Z drugiej jednak strony jesteśmy bardzo dumni z tego, że tak wielkim tiktokerom jak Filipowi Zabielskiemu spodobały się nasze TikToki i chciał je mieć u siebie, więc bardzo się cieszymy.
I Filip stał się dla was nieoryginalny nie w momencie, w którym zrobił duet do waszego TikToku, co nie wymagało od niego jakiegoś wielkiego wysiłku, no ale wasz TikTok bez duetów nie miałby żadnego sensu. Nie wtedy stał się dla was nieoryginalny, tylko w momencie, w którym was nie oznaczył. Wtedy stwierdziliście, ale to nieoryginalne. I on to nazywa pracą?
Ale branie w 100% od kogoś nie jest po prostu czymś miłym.
Ale wiecie, na czym polega duet, prawda?
Można zapytać, dlaczego w ogóle z tego robicie jakąś sprawę? Wiecie dlaczego? My się dobrze rozwijamy. Idzie nam fajnie na YouTubie, fajnie na TikToku. Ale co w momencie, kiedy jest jakiś bardzo mały kanał? Co w momencie, kiedy taka osoba zabrałaby wszystko z danego TikToka?
A no tak, no przecież, oczywiście. To nie chodzi o wasz fame, to nie chodzi w ogóle o waszą sprawę. Wy jak zwykle walczycie o uciśnionych.
Bo jej by to się spodobało. Jak taka osoba by się poczuła? To by było najgorsze. I dlatego robimy to po to, żebyście wiedzieli, że trzeba reagować.
Wiecie, jakby się poczuła? Musiałaby wzruszyć ramionami i zaakceptować regulamin platformy, na który się zgadzają, wchodząc i korzystając z tej platformy. Albo jeśli nie chcą się na coś takiego zgodzić, to wyłączyć opcję robienia duetów do ich TikToków, bo taka opcja istnieje i Można się dzięki niej zabezpieczyć przed właśnie takimi sytuacjami.
Poza tym nie chciał robić reklamy, ale właśnie powinien zrobić reklamę, jeżeli korzysta z naszej twórczości, która zajmuje nam czas.
Nie, nie powinien, ale dobra, bo już zawsze mnie wkurzają te wszystkie komentary, które omawiają jakiś film, w którym na samym początku pada jakaś teza, która przewija się później przez całą długość tego filmu, a oni się z nią zgodzili się z nią już na samym początku i później przy każdej możliwej okazji zaprzeczają znowu tej tezie i znowu mówią dokładnie to samo, tylko trochę innymi słowami, trochę inaczej to wszystko ubierając w zdania. Dlatego przejdźmy do drugiego dzieła. W skrócie, Psycho Couple tutaj omawia sytuację zaistniałą po materiale TVN-u o szkodliwości Kruszwila i kamerzysty, w którym wypowiedziała się nastoletnia aktorka znana z polskich seriali i znienawidzona przez cały internet za to, że jakiś czas temu śmiała się na snapie z tego, że jechała autem, które potrąciło lisa. I wypowiedziała się kulturalnie, ale krytycznie o kamerzyście i Kruszwilu, na co kamerzysta jej odpowiedział, no i dziewczynę zalała cała fala hejtu.
Julio, przepraszam ciebie, że cię zaatakowałem. Nie wiedziałem, że jesteś ograniczoną umysłowo osobą. Jesteś ograniczoną umysłowo osobą. Ograniczoną umysłowo osobą.
I pyk! Na samym początku od razu już wstawka demaskująca kamerzystę, która ma na celu pokazać, nie wiem, że kamerzysta sam jest ograniczony. Wojna! Do boju! Pozytywna energia!
W związku z tym, że jest to program telewizyjny i nie chcemy, żeby zostały zgłoszone prawa autorskie, to zacytujemy Wam słowo w słowo wypowiedź reportera oraz Julii. Zaczynamy.
Słusznie, słusznie, mi jakiś czas temu zdjęli i później trzeba było walczyć, więc tutaj szanuję za zaradność. Bardzo dobrze.
Po prostu nie ten poziom, nie ten poziom elokwencji, nie ten poziom konwersacji, którą moglibyśmy tutaj nawiązać, wymianę zdań. To nie będzie żadnej wymiany zdań,
To nie będzie żadnej wymiany zdań.
bo w zasadzie będziesz mówiła tylko o tym, jaki Kruszwil nie jest zły i że dzieci oglądają Kruszwila. W kółko to samo. Masakra, po prostu masakra.
Nie obraziła tam nikogo, wypowiedziała się po prostu, co o tym sądzi, ale nikogo nie urażając.
Swoją drogą, dlaczego w ogóle ktoś jeszcze stara się z kamerzystą dyskutować na poważnie? Nie dyskutujmy proszę z nim ani z jego kolegą producentem, który jest bardzo dobry w doklejaniu swojego tagu do bitów ściągniętych z internetu.
You already know. It's Coastside.
Będę brał ci tu festa. Płynę bezszelestnie jak Tesla. W ujebaniu palę tu Westa. Ona patrzy na mnie, a bestia.
Hold me down, hold me down. Keep it real with me. Real. Take a vow.
Julio, serio, skończ już tego live'a. Jesteś od 14 lat w internecie i nagle zaczęłaś przejmować się hejtami. Myślisz, że ktoś w to uwierzy? Płaczesz na zawołanie tylko po to, żeby wywołać w widzach współczucie? Przecież to jest żałosne.
To można wyrazić tą opinię, czy nie można jej wyrazić? Bo my już jesteśmy po prostu, ja też nie wiem, ja jestem skołowany.
Ale on teraz mówi o formie, w jakiej Julka się broni. Jasne, że Julia nie zrobiła nic złego w całej tej sytuacji, ale forma, do której za sekundę przejdziemy, jest dosyć słaba.
Odnieśmy się do słów kamerzysty. Mówi o tym, że na TVN stosowana jest manipulacja. I możemy powiedzieć, że jak najbardziej w niektórych programach TVN-u ta manipulacja jest stosowana. Ale czym można nazwać działanie Kruszwila i kamerzysty? Dokładnie tym samym.
No, to zaraz zobaczycie, na czym polega prawdziwa manipulacja, ale to za sekundę.
Chcecie coś zobaczyć? To popatrzcie. My pokażemy wam trochę inną stronę Julii. I sami się zastanówcie, gdzie tutaj jest manipulacja.
Poszłam dzieciaczkom czytać i naprawdę jak weszłam do szpitala i zobaczyłam te uśmiechy, to nie wierzyłam, że za tymi uśmiechami może kryć się jakikolwiek ból. Po prostu to są tak silne dzieci.
Znacie jakiegoś celebrytę, który robi akcje charytatywne, zwłaszcza po tym, jak ma dosyć słaby PR, po tym, jak zrobił coś głupiego trochę wcześniej. Jasne, że fajnie jest robić dobre rzeczy, nawet jeśli są na pokaz, to nie jest ważne. Ważne, że ktoś zrobił coś dobrego, ale branie tego jako argument, że to potwierdza, że ktoś jest dobrą osobą, jest trochę...
To jest dopiero manipulacja, kiedy pokazujesz same najgorsze strony danej osoby. Dlaczego on nie powiedział o tym, że to jest osoba, która udziela się charytatywnie? Czemu?
Bo jej nie lubi, a to, że zrobiła jakiś czas temu coś dobrego, niewiele zmienia w tym temacie.
Żeby po prostu wierzyli jemu w to, co on mówi? Czy on jest tak nieświadomy, że on nie zdaje sobie sprawy, że on jest teraz w tym momencie hejterem i to mega hejterem.
Teraz się zastanawiam, czy my mu w sumie nie powinniśmy współczuć, bo jeżeli on to wszystko mówi nieświadomie, to musi być naprawdę biednym człowiekiem.
I skrzywdzoną osobą.
A no tak, znowu wyzywanie kogoś od hejtera.
A, od jakiegoś hopa. Nie wiem, kto to jest nawet. Jakiś hejter.
Jeżeli następnym razem dobieracie ludzi, dobierajcie bardziej rozsądnych ludzi i nie ludzi ze zszarganą reputacją, bo naprawdę nie doprowadzi was nigdzie.
Dlatego chodziłam na akcje charytatywne, pomagałam dzieciom.
To jest właśnie ta manipulacja, o której mówiłem. Zły gość w worku na głowie zestawiony z dziewczyną, która mówi o tym, że niedawno temu była w hospicjum.
Jak można powiedzieć, że ten płacz jest udawany? Przecież to widać, że jest po prostu prawdziwy. Spotkaliście się kiedyś z takim ogromem hejtu, jaki ona dostała na swoim live'ie? Przez nasłanych przez kamerzystę jego fanów?
Może hejt od fanów kamerzysty nie, ale już zdarzało mi się robić rzeczy, które no, były różnie odbierane. I rzeczywiście to nie jest przyjemne, ale płakanie z tego powodu na odpalonym przez samego siebie live'ie wygląda na bardzo tanie zagranie. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. W komentarzu napiszcie coś, co się rymuje z dobrą energią. Ja każdy taki komentarz zaserduszkuję, bo dobre komentarze zawsze serduszkuję. Pamiętajcie, subix, łapix, komentix oraz dzwonix, bo czasem robię live'y bez żadnej zapowiedzi, więc musicie dostać o nich powiadomienie. Ja jestem Hop, wasz najbardziej obiektywny analityk internetu i skoro łapka zostawiona, to i elo.
Pozdrawiają. A, od jakiegoś hopa. Nie wiem, kto to jest nawet.
Gościu. Gościu.
Jakiś hejter.
Czemu ty?
I to jest śmieszne, że hejterzy nasyłają na nasze live'y ludzi i przez to mamy większą oglądalność.
No hejterzy są śmieszni w ogóle.
Czemu ona to założyła?
Pozdro od Hopa. Nie wiem, kto to jest w ogóle?
No.
Weź.
Kojarzysz typa?
Weź.
Ja nie.
Ale zobacz, jaki jestem gamą, patrz, jaki jestem słaby. <laughs> Pistoletem mnie.
Czemu są tak niemili, skoro mówią, że mnie nie znają? <laughs> Ej, no to nie było miłe, okej?
Nie.
Tak się nie robi. Tak się nie powinno robić.
Co to hop? No tak jak wiecie, jak się skacze, to wtedy mówi hop, hop, hop.
Nie mogę.
I tak mówię na hiszpańskim, jak ktoś nie zna czasownika skakać, to wtedy tłumaczę, no hop, hop.
O mój.
O kurde.
<laughs>
O kurde, to mocna rzecz. To mocna rzecz. Dobra, stop. Może już proponuję. <laughs>